Siemanko, z tej strony Pathix. Witam was w pierwszym filmie z Brawl Stars. Już film nagrywałem Brawl Stars i już mi Brawl Stars. W pierwszym materiale z Clash Royale na moim kanale i widzę, że nie, na razie nie. Na razie zagramy samoucza. Dobra. Dobra, na razie widzę działa. To zrobimy tak. I zrobimy tak. I zrobimy... Nie wiem, co zrobimy. Pod siebie chyba. Dobra, go. Legi, jazda, już. Jeszcze ty. I jest git, widzę na razie. To dobrze. Samoucza zrobiłem. Na odcinki sierpniowe już ogarniam. Ogarniam swoje konto, a tutaj gramy samoucza. Okej. Samoucza ogarniam. I ogarniam. Co ogarniam? Okej. Dobra. Serduszko. Dobra. Otwórz skrzynkę. Kasa i Knight. Peka. Dobra. Karty. Mamy Knighta na wyższy poziom. Super. I mamy batla. No batla robimy raz. Dobra. Robimy batla. Gramy dziada. Gramy łuki. Not enough elixir. Dobra. Lecimy z koksem. Zostało mi 6% baterii. Bardzo fajnie. Dobra, mamy to zrobione już. Puszczam pekę. Dobra, super, peka puszczona, ten się skupia na tych. Gitara, dzięki.
I dobra, i lecimy dalej. Czy już muszę podawać imiono? Jeśli muszę, będę smutny albo zły. Nieważne, jedno z dwóch. Dobra. Trochę długo wczytuję. Muszę podawać imiona. Dobra, Pathix. Okej. Otwieram skrzynkę. Kasa, szczały, knajki. Dobra, fajnie. Muszę już battle? Muszę battle. Dobra, to robię battle. Robię battle, okej. Coś tam, nie umiem czytać, nieważne, to nie jest po polsku. Mini PK konto spoko. Dołożę jeszcze Knighta. Dołożę łuczniczki. Dobra, jest git. Się pajaca. Nie wiem, grać jeszcze jedną rundkę, czy puszczać to już? Okej. Nie no, dobra. Mamy 4,5 minuty materiału. Nie wiem, zobaczymy, co tu porobić. W każdym razie na kolejny materiał ogarniam stare konto. Także nie, dobra, kończę. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, subach, komentarzach. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.